Witam wszystkich, z tej strony Ania z Modnego Sklepu. Dziś chciałam Wam pokazać niezwykle subtelną propozycję od Avy. Mam tutaj model AV 1923. Biustonosz jest w rozmiarze 75C w kolorze beżowym. Jeżeli chodzi o kolorystykę, oprócz beżu to czerń, biel, ale również takie kolory jak navy blue czy wino. Model ten ma całkowicie miękką miseczkę. Miseczka pokryta jest tiulem. Dolna część jest półprzeźroczysta, natomiast górna całkowicie. Model ten posiada fiszbiny. Fiszbiny mamy tutaj na łukach miseczek. Zarówno fiszbiny, jak i miseczki posiadają przeszycia z takiej satynowej tasiemki i nici, które tu zastosowano, są połyskliwe. Bardzo ładnie to wygląda. Takim dodatkowym elementem ozdobnym są tasiemki puszczone nad miseczką. W modelu tym nie ma fiszbin bocznych. Ramiączka mamy nieodpinane i są one regulowane z tyłu. Zobaczmy jeszcze od drugiej strony. Wszystko jest bardzo ładnie wykończone, starannie. Materiały są przyjemne, miękkie w dotyku. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda zapięcie w tym modelu. Mamy tutaj 3 stopnie na obwodzie i 2 rzędy haftek. Zapięcie różni się w zależności od rozmiaru biustonosza. Jeżeli spodobał Wam się ten biustonosz, chcecie sprawdzić, jak się nosi, zapraszamy do Modnego Sklepu. Pod filmikiem znajdziecie link, gdzie można zamówić ten biustonosz. Pamiętajcie, że u nas można również składać zamówienia telefonicznie. Zapraszam!